Эгоизм – движущая сила природы.
Egoizm jako siła napędowa natury.
Понятие эгоизм произошло от латинского слова «эго», то есть «я», и означает такое поведение человека, когда он думает только о собственной выгоде, не считаясь с другими.
Pojęcie egoizm pochodzi od łacińskiego słowa ego, to znaczy ja, i oznacza takie zachowanie człowieka, kiedy myśli on tylko o swojej korzyści, nie licząc się z innymi.
Наш эгоизм постоянно растет.
Nasz egoizm stale rośnie.
Мы все меньше считаемся с другими людьми из поколения в поколение.
Z pokolenia na pokolenie coraz mniej liczymy się z innymi ludźmi.
Вирус нарциссизма.
Wirus narcyzmu.
Нарциссизм – это чрезмерная самовлюбленность, завышенная самооценка, в большинстве случаев не соответствующая действительности.
Narcyzm to nadmierna miłość do siebie, zawyżone poczucie własnej wartości, w większości przypadków nie odpowiadające rzeczywistości.
Термин происходит из греческого мифа о Нарциссе, прекрасном молодом человеке, который не замечал никого, кроме себя, отверг любовь нимфы Эхо, а в итоге безответно влюбился в собственное отражение и превратился в цветок, названный его именем.
Nazwa pochodzi od greckiego mitu o Narcyzie, pięknym młodym człowieku, który nie zauważał nikogo poza sobą. Odrzucił miłość nimfy Echo i ostatecznie bez wzajemności zakochał się w swoim własnym odbiciu i obrócił się w kwiat nazywany jego imieniem.
По исследованию социолога Джина Твинга из университета Сан-Диего, за последние 25 лет уровень нарциссизма у студентов вырос на 70%.
Według badań socjologa Giny Twinga z Uniwersytetu w San Diego, w ciągu ostatnich 25 lat poziom narcyzmu wśród studentów wzrósł o 70%.
Меньше симпатии.
Mniej sympatii.
Это результат исследований, проведенных с помощью теста эмпатии Марка Дэвиса.
Są to wyniki badań przeprowadzonych przy pomocy testu empatii Marka Davisa.
В течение 30 лет протестированы 13 700 студентов.
W ciągu 30 lat było testowanych 13 700 studentów.
Результаты показали, что на сегодняшний день симпатия к ближнему снизилась на 40% по сравнению с 80-ми и 90-ми годами.
Wyniki pokazały, że na dzień dzisiejszy sympatia do bliźniego spadła o 40% w porównaniu z 80. i 90. latami.
Студенты с каждым годом становятся все меньше и меньше чувствительными к проблемам других.
Każdego roku studenci stają się coraz mniej wrażliwi na problemy innych.
Kabbalah говорит, что в основе эгоизма лежит желание.
Kabała mówi, że u podstaw egoizmu leży pragnienie.
Желание наполнять себя всеми возможными способами.
Pragnienie napełnić siebie wszystkimi możliwymi sposobami.
Давайте посмотрим, как работает наше желание.
Zobaczmy, jak działa nasze pragnienie.
Первое.
Pierwsze, napełnienie.
Наполнение, даже если мы очень вложились, чтобы достигнуть его, ощущается лишь в течение краткого времени, а затем исчезает.
Nawet jeśli włożyliśmy spory wysiłek, aby go osiągnąć, jest odczuwalne tylko przez krótki czas, a następnie znika.
Второе. Чем выше качество наслаждения, тем дольше оно длится.
Drugie, im wyższa jakość przyjemności, tym trwa dłużej.
Например, наслаждение от славы дольше, чем от съеденного блюда, так как выше по качеству.
Na przykład przyjemność ze sławy będzie trwać dłużej niż ze zjedzonego dania, ponieważ jest wyższej jakości.
Третье. Исчезновение наполнения оставляет нас вдвойне опустошенными.
Trzecie, zniknięcie napełnienia pozostawia nam podwójną pustkę.
Это для того, чтобы человек желал еще большего наслаждения, пока не поймет, что наполнить себя невозможно, и не разочаруется в своем эгоизме окончательно.
To jest to po to, aby człowiek chciał jeszcze większej przyjemności. Dopóki nie zda sobie sprawy, że wypełnienie siebie jest niemożliwe. I będzie całkowicie rozczarowany w swoim egoizmie.
Четвертое.
Czwarte, pragnienia są kontrolowane tylko przez otoczenie.
Желания контролируются только окружением. Это общество взращивает в человеке социальные желания к деньгам, власти, знаниям.
To społeczeństwo kultywuje w człowieku pragnienia społeczne do pieniędzy, władzy, wiedzy.
Пятое.
Piąte, pragnienie może być wyeliminowane i wtedy zmniejszy się cierpienie.
Желание можно нивелировать, и тогда уменьшится страдание. Можно погрузиться в медитацию или уйти в монастырь, но сегодня это все меньше и меньше помогает.
Można zanurzyć się w medytacji lub udać się do klasztoru. Ale dziś to pomaga coraz mniej.
Согласно Кабале, эгоизм растет, и погасить его невозможно.
Według Kabały egoizm rośnie i nie da się go ugasić.
С ним надо работать.
Z nim trzeba pracować.
Шестое. Человек чувствует, что ему полагается наслаждение.
Szóste. Człowiek czuje, że zasługuje na przyjemność.
Два брака из 5 в западном мире заканчиваются разводом.
W zachodnim świecie 2 małżeństwa z 5 kończy się rozwodem.
Но если спросить новобрачных, каковы их шансы на неудачу, практически все скажут, что шансы ничтожны.
Ale jeśli zapytamy nowożeńców, jakie mają szanse na klęskę, praktycznie wszyscy powiedzą, że bardzo znikome.
Желание – наша суть, наш материал.
Pragnienie jest naszą istotą, naszym materiałem.
Начиная от простых потребностей поесть, поспать и заканчивая социальными, желаниями к богатству, славе, знаниям.
Zaczynając od prostych potrzeb, jeść, spać i kończąc społecznymi pragnieniami bogactwa, sławy, wiedzy.
Само по себе желание не хорошее и не плохое.
Pragnienie samo w sobie nie jest dobre czy złe.
Проблема заключается в том, как я его реализую.
Problemem jest to, jak go realizuję.
А реализую я его за счет других.
A realizuję go kosztem innych.
Это и называется здоровым, в кавычках, эгоизмом.
Właśnie to nazywa się zdrowym egoizmem.
И все бы ничего, только в итоге все равно чувствуем себя несчастными.
I niby wszystko w porządku, ale w końcu nadal czujemy się nieszczęśliwi.
Испивая чашу удовольствия до дна, мы обнаруживаем там больше гравия, чем перлов.
Nurkowanie na samo dno rozkoszy przynosi więcej żwiru niż pereł.
Оноре де Бальзак.
Honoré de Balzac.
Человек уходит из мира, не достигнув и половины желаемого.
Człowiek opuszcza świat, nie osiągając nawet połowy tego, czego chciał.
Мидраш Коэлет Раба.
Midrasz Kohelet Raba.
Все это следствие того, как мы устроены.
Wszystko jest to konsekwencją tego, jak jesteśmy zbudowani.
Наполнение убивает само желание.
Napełnienie anuluje samo pragnienie.
В итоге вечная неудовлетворенность и погоня за новыми наслаждениями.
W konsekwencji stałe niezadowolenie i pogoń za nowymi przyjemnościami.
Что же делать?
Więc co robić?
Желание насладиться мы изменить не можем.
Pragnienia przyjemności zmienić nie możemy.
Надо изменить намерение, а именно перевернуть собственное восприятие другого человека, почувствовать его как себя изнутри.
Musimy zmienić intencje. Mianowicie odwrócić własne postrzeganie drugiej osoby. Czuć ją jak samego siebie. Od wewnątrz.
И уже из этого нового ощущения будут разворачиваться те или иные действия.
I z tego nowego odczucia będą rozwijać się te lub inne działania.
Нам не надо пытаться уничтожить свой эгоизм, а лишь подняться над ним.
Nie musimy próbować zniszczyć naszego egoizmu. Po prostu musimy wznieść się ponad nim.
То есть схема такова.
Czyli schemat jest taki.
Внутри остается желание, огромное, мощное, мое, а над ним мы строим намерение «возлюби ближнего, как себя».
Wewnątrz pozostaje pragnienie, ogromne, potężne, moje. A nad nim budujemy intencję. Kochaj bliźniego jak siebie samego.
Получается, я использую всю силу своего желания, чтобы наполнить другого.
Okazuje się, że używam całej mocy swojego pragnienia, żeby napełnić innego, a jednocześnie nie robię dla niego tego, co jak mi się wydaje, on potrzebuje.
И при этом не делаю для него то, что, как мне кажется, ему надо. Или оказываю помощь, потому что сам от этого наслаждаюсь, иначе бы не помогал.
Lub udzielam pomocy, bo sam to lubię. Inaczej nie pomagałbym.
А делаю то, что именно он хочет.
A robię to, czego właśnie on chce.
Он, потому что чувствую его как себя.
On. Ponieważ czuję go jak siebie.
И так каждый относительно всех.
I tak każdy w stosunku do wszystkich.
В этом и заключается секрет совершенного наслаждения, к которому мы все стремимся.
Na tym polega tajemnica doskonałej przyjemności, do której wszyscy dążymy.
Наше желание не опустошается, а наоборот растет и бесконечно наполняется.
Nasze pragnienie nie zostaje opróżnione, ale odwrotnie, rośnie i nieskończenie się napełnia.
Этому и учит наука Kabbalah.
Właśnie tego uczy nauka Kabały.